Out small to a real bond, 'cause we're brothers first. 'Cause we've been through a lot, but it ain't over, we gon' keep it going.
You'll always be with me.
Change the game without even knowing.
And you'll always be my brother.
How can we not talk about family when family's all that we got?
Witam jeszcze na chwilę przed rozpoczęciem emisji tego krótkiego filmu. Chciałem podziękować z całego serca wszystkim osobom, które przyczyniły się do budowy tego ciągnika, który będzie przedstawiony. Jest to multum osób. Dostaliśmy i wsparcie mentalne, i wsparcie materialne, i przeróżnego rodzaju części, i dach, i elementy tutaj silnika, wyposażenia. Jestem Wam bardzo wdzięczny. Każdy gdzieś tam jakoś cząstkę siebie w tym ciągniku dzięki temu ma. Naprawdę jeszcze raz dziękuję i zapraszam na film. No i witam wszystkich tego pamiętnego dnia 1 marca 2024 roku. Udało się w końcu sprowadzić na gospodarstwo z powrotem ciągnik, który no, spędzał już mi sen z powiek, ale finalnie bałem się tego powrotu. Tu muszę powiedzieć, bałem się, bo uważałem, że może to nie spełnić oczekiwań, ale na szczęście z ręką na sercu mogę przyznać, że zakochałem się już w tym traktorze. Jest jedna wada jeszcze. Opony. No to musicie na razie wybaczyć, to prezentacja będzie na tych łysych oponach, które szpecą niesamowicie ten ciągnik, ale no trudno. Innego wyjścia nie ma. Też nikt nie jest szejkiem. Chwilę poczekamy i opony jakieś wpadną. Trzeba jeszcze pomyśleć, czy koła większe, czy opony tylko na te felgi. To jest kwestia jeszcze do rozstrzygnięcia. Ja go mam przed oczami i już Wam go prezentuję. Nie przewijajcie, lećcie sobie ten film po kolei, bo pierwsze wpuszczam Wam wstawkę na chwilę, żebyście zobaczyli, jak on wyglądał, jak przyjechał tutaj pod tą wiśnię. Tam było na kolejnych filmach. Chciałbym, żeby to było jedno zwarte wydarzenie. Tak więc spójrzcie na to, jak on wyglądał wcześniej. Tadam. Stoi smutny, co? 1201 bez napędu, dołożone turbo i orbitrol z siłownikiem. Dlatego też uważam, że ciągnik ten ma potencjał, który trzeba wykorzystać po prostu. Jest smutny w tej chwili. A teraz spójrzcie, jak wygląda teraz. Przedstawiam Wam misia.
Wiesz, co robi ten miś? On odpowiada żywotnym potrzebom całego społeczeństwa. To jest miś na skalę naszych możliwości. Ty wiesz, co my robimy tym misiem? My otwieramy oczy niedowiarkom. Patrzcie, mówimy, to nasze, przez nas wykonane i to nie jest nasze ostatnie słowo. I nikt nie ma prawa się przyczepić, bo to jest miś społeczny.
Co mogę powiedzieć? Zrobiłem nawet WOM.
Właśnie, po co? Otóż to. Nikt nie wie po co, więc nie musisz się obawiać, że ktoś zapyta.
Mogę powiedzieć, że film, dźwięk w ogóle nie da się oddać tego przez kamerę, przez aparat fotograficzny. No nie ma takiej możliwości. Dlatego ja się też bałem powrotu tego ciągnika, bo gdzieś na tych przebitkach, które gdzieś docierały do mnie i do was zresztą też, wydawało się, że to coś jest nie tak, nie? Ale uwierzcie mi, że ten ciągnik na żywo robi ogromne wrażenie. Tego nie widać tak może i w kamerze, a może i widać, nie wiem, zależy jak to wszystko rozumie. Z opisu tego ciągnika, no to każdy tam mniej więcej wie, co jest 5. No, mamy siłowniki wspomagające, całkowicie rozbudowaną, przebudowaną hydraulikę, dwie pary wyjść, plus tutaj jest siłowe razem z podnoszeniem tuza, daje ciśnienie na podnoszenie na przykład hydropaku, wolny spływ, pneumatyka. Zrobiliśmy hamulce, no to już jest ciągnik zupełnie, jak widać zresztą na załączonym obrazku, inny, aniżeli przyjechał. Mamy turbo wzmocnione, intercooler. Ten przedni tuz, wydawał mi się, gdy go kupowałem, taki może delikatny, ale tutaj na tym ciągniku on naprawdę jest robotny i masywny, nie? Także jestem niesamowicie zaskoczony i szczęśliwy z tego powodu. Mam jeszcze tutaj trochę do roboty, bo widzicie, brakuje mi lusterek na przykład. Może trzeba byłoby jakąś farbę rzucić na ten filtr, ale niekoniecznie też może się tak odznaczać. Zobaczcie, jaki jest wygar, jaka jest rura. Tam mamy smok do filtra, to wszystko jest puszczone tędy między kabiną a silnikiem. Fajnie, ładnie, zmyślnie. Ładnie prezentujące się te rury od tego turbo, taki dodają takiego charakteru. W środku zobaczcie, Mateusz obił tutaj kokpit skórą. Siedzenie z Agrotechu od tutaj zaprzyjaźnionej firmy z Parczewa, Agrostok. Cztery wyjścia hydrauliczne. Mamy tak obsługę WOM-u, przedni tuz, tylny tuz, a tutaj wyjścia hydrauliczne z przodu. Tak prezentuje się tutaj deska rozdzielcza. No ja muszę jeszcze sobie Dodać pewnie z turbo zegar do turbo, ile bije ciśnienia. Mamy obite boczki, obite z tyłu. A tutaj ciekawostka, jeszcze tego nie zrobiłem, a obiecałem, a zrobię. Kierowca, który przywiózł mi ten ciągnik, wyjął od siebie z prywatnego, no prywatną rzecz, taki prezent dostałem, święcony prawdziwą wodą święconą, jako taką dobrą wróżbę, taki znak, żeby to sobie powiesić w ciągniku, żeby był zawsze ze mną. I tak też i uczynię dzisiaj. Na razie chwilę obecną to odkładam. To jest taka krótka prezentacja przed jeszcze pracą. Ja jestem dzisiaj niestety dysponowany, można powiedzieć, swoim czasem. O 9, czyli za chwilę, bo jest w pół do, mam jedną tam sprawę w sądzie zdalną przez wideokonferencję, później mam wizytę u dentysty. W międzyczasie też będę podpinał ciągnik do rozsiewacza, do nawozów, bo też i jest plan rozsiać. No pewnie wszystkiego to się nie uda, ale będziemy dzisiaj, jutro jeszcze walczyć, dlatego też i będzie więcej coś na temat tutaj ciągnika. Nie wiem, co miałbym Wam powiedzieć i pokazać. A tutaj mamy obsługę, tuzem. Ja jeszcze tutaj mamy załączanie napędu, z tego co wiem. Napęd został dołożony, tak jak widać zresztą. Jest to ogrom energii wrzucony w ten ciągnik, ale jest fabryka poprawiona na 100%. Mamy pompę 10 mm, mamy mocne turbo, to jest Actech, zdaje się. Nie chciałbym tutaj kogoś oszukać, ale to jest te mocniejsze turbo, które już poprawia, plus intercooler. Myślę, że tutaj dwójkę z przodu jesteśmy w stanie uzyskać. A czy będziemy sprawdzać, to też się okaże. Cóż mogę więcej dodać? Na pewno wszystko wyjdzie jeszcze podczas prac. Usłyszymy dźwięk. Nie będę go teraz odpalał w tej chwili. Chociaż w sumie czemu by nie? Możemy spróbować go odpalić.
Ma ten ciągnik kilka niedociągnięć swoich jeszcze. Chciałoby się memicznie wstawić teraz wstawkę,
No, moim zdaniem, według mnie, kilka niedociągnięć jest.
Kilka niedociągnięć? A gdzie tu są dociągnięcia? To jest jakaś prowokacja.
ale nie będziemy tego robić. Jeżeli tak, to tylko humorystycznie, bo tutaj jest naprawdę kawał dobrej roboty zrobione, mimo wszystko, że jest jeszcze tutaj co robić, to kawał roboty jednak trzeba przyznać jest wsadzone. A z niedociągnięć to tylko taka głupota pierwsza, co mi się rzuciło. Ja Mateusza bardzo lubię i szanuję, ale muszę być uczciwy, żeby powiedzieć o niedociągnięciach. Na przykład to. To musi zniknąć, to było niepotrzebne, ale to jest głupota. Nie ma w ogóle w związku z wykonaniem ciężkiej pracy z tą maszyną i dlatego ja sobie to po prostu zrobię już po swojemu takie detale. No cóż, takim pozytywnym akcentem na dziś chwilę obecną kończymy. Do zobaczenia z filmu z prac.